Tak więc druga część zdrapek, ponieważ brakło nam wcześniej pamięci. Oglądajcie do końca, będzie idol nastolatek, czyli Grzybek z challenge'u. Jak na razie mamy zarobione dwa złote tylko we wszystkich zdrapkach, czyli jest na razie ciulowo. Złotóweczka, dziesięć złotych, dziewięć tysięcy, dziesięć, piętnaście i dziewięć tysięcy, czyli znowu nic. dziewięć tysięcy, złotóweczka, złotówka znowu, cztery złote, jest złotówka, czyli mamy trzy złote zarobione jak na razie, więc lecimy z kolejną. trzydzieści pięć, dwa, dwa, złotówka, dwa złote, czyli mamy pięć złotych zarobione. trzydzieści pięć złotych, trzydzieści pięć, dziewięć tysięcy, złotówka, złotówka i dwadzieścia pięć, czyli nic. Oczywiście, jeśli będzie trzydzieści łapek w górę, to Grzybek nagra challenge kolejny, który już powinien dawno być, ale go nie ma na razie. dziewięć tysięcy, mamy szansę, dwa złote i dwa złote, nic. Lecimy z kolejną. piętnaście, dwieście, trzydzieści pięć, piętnaście, trzydzieści pięć i możemy mieć piętnaście albo trzydzieści pięć i dwadzieścia pięć, czyli gówno. Tutaj obrócę sobie tutaj dziesięć złotych, złotówka, złotówka i piętnaście, cztery złote oraz złotówka, czyli mamy sześć złotych zarobione. piętnaście, dwieście, dziewięć tysięcy, cztery, dwieście i czy będzie dwieście? Nic nie ma. Kolejna trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, cztery, dwa, piętnaście, dwadzieścia pięć, znowu nic, czyli jest słabo z tymi, z tymi kartami. piętnaście, cztery, cztery, dwa, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć, czyli znowu nic.
Więc przechodzimy do następnych. dwa złote, dwieście złotych, dwadzieścia pięć, cztery, dwa i dwieście, czyli ta zdrapka jest przegrana. Dalej. dwa złote, dwa złote, dziesięć, dwa złote, dziewięć tysięcy dwieście, czyli tutaj jest dwa złote wygrane.
Czyli już osiem złotych razem mamy wygrane. dwieście, dwieście, dziewięć tysięcy. O, jak na razie grubo. Czy tak się skończy pięknie? Nie, niestety nie. Wszystkiego po dwa. Przegrana. trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, dwa, piętnaście, piętnaście i dwa złote, czyli ta zdrapka jest przegrana. Ale dwadzieścia pięć, dwa, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, cztery, jeden. Także zdrapka przegrana. Kolejna. jeden, dwadzieścia pięć, jeden jest tu wygrana złotówka. Czyli tutaj jest złotóweczka. Lecimy dalej. dziewięć tysięcy dziesięć, dwadzieścia pięć, jeden, dwa. Przegrana. Mamy jeden, dwa, trzydzieści pięć, dwieście dziesięć, trzydzieści pięć. Przegrana. Kolejna złota karta. dwieście dziewięć tysięcy dwadzieścia pięć, dwieście trzydzieści pięć i dwadzieścia pięć przegrana. trzydzieści pięć, jeden, dwieście, dwieście dziesięć i dwa przegrana. cztery złote, dziewięć tysięcy, dziewięć tysięcy, dwa, dwieście cztery. Także przegrana, czyli ta paczka ogólnie złotych kart nie jest szczęśliwa. Jak na razie. dwadzieścia pięć, cztery, jeden, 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 czyli tu jest złotówka wygrana. Kolejna. dziesięć, dwieście, dwieście, cztery, jeden i dziewięć tysięcy, tysięcy, czyli ta zdrapka jest przegrana.
Przechodzimy do ostatnich dwunastu złotych kart. To więc zaczynamy. dwieście złotych, złotówka, złotówka, dwadzieścia pięć złotych, dziesięć złotych, złotówka. Oto więc mamy złotówkę wygraną. Więc zaczynamy z kolejną zdrapką. cztery złote, cztery złote, trzydzieści pięć złotych, złotóweczka, złotóweczka i złotóweczka. Więc mamy kolejną wygraną zdrapkę.
dwieście złotych, piętnaście złotych, dwa złote, dwieście złotych, dwa złote, piętnaście złotych, więc przegrana. Lecimy dalej. cztery złote, dwieście złotych, piętnaście złotych, piętnaście złotych, dwadzieścia pięć, czy będzie piętnaście? Niestety nie ma, więc lecimy dalej. dziesięć złotych, złotóweczka, dziesięć złotych, dziewięć tysięcy, trzydzieści pięć złotych, trzydzieści pięć złotych, więc następna przegrana zresztą. Lecimy dalej. trzydzieści pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści pięć złotych, dziesięć złotych, dwadzieścia pięć złotych i niestety przegrana. To jest kolejna zdrapka. dwa złote, dziesięć złotych, piętnaście złotych, dziesięć złotych, piętnaście złotych i dwa złote. Niestety przegrana. Lecimy dalej. trzydzieści pięć złotych, dziesięć złotych, dziesięć złotych, dwieście złotych, dwieście złotych. Czy będzie dwieście czy dziesięć złotych? Niestety dwa złote. Lecimy dalej. dwadzieścia pięć złotych, dziesięć złotych, dziewięć tysięcy, dwadzieścia pięć złotych, dwa złote i dwa złote. Niestety następna przegrana. Oto kolejna zdrapka. dwadzieścia pięć złotych, złotówka, piętnaście złotych, piętnaście złotych, dwadzieścia pięć złotych i złotóweczka. Następna przegrana. Przedostatnia karta. dwa dwa złote, dwa złote, dwadzieścia pięć złotych, cztery złote. O, mamy już wygraną. I dwadzieścia pięć złotych. Wygrana dwa złote. I ostatnia zdrapka. dwadzieścia pięć złotych, dziesięć złotych, dwadzieścia pięć złotych, piętnaście złotych, dwa złote i piętnaście złotych. Niestety przegrana.
A więc y, wygrana to tylko jedenaście złotych. Liczyliśmy na więcej, bo wydaliśmy na to pięćdziesiąt złotych. Czyli jesteśmy czterdzieści dziewięć, y, trzydzieści dziewięć złotych do tyłu, przepraszam. Możecie pisać w komentarzach, jak wam się podobał challenge z grzybkiem, ponieważ Grzybek uważa, że nie ma widzów.
Jeśli twierdzicie, że Grzybek dobrze wypadł i należy dalej kręcić z nim challenge, możecie pisać w komentarzach, co o nim sądzicie. Tak więc żegnamy się.